Cześć! W dzisiejszym odcinku przedstawię Ci prostą aplikację, dzięki której będziesz mógł zrobić filmy i zdjęcia tego typu. I wszystkie te filmy i zdjęcia będą z Tobą w roli głównej. Zapraszam! A więc możecie już widzieć ekran mojego telefonu. Jak widzicie, jest to aplikacja, nazywa się Reface. A tak wygląda jej ikonka. Wchodzimy. Aplikacja jest płatna, jednak pierwsze 3 dni są darmowe, więc po 3 dniach dobrej zabawy możecie anulować subskrypcję i nie poniesiecie z tego tytułu żadnych kosztów. Jednak rok użytkowania tej aplikacji kosztuje 99 zł. Jak widzicie, jest tu dużo filmów, zdjęć i tak dalej. Teraz są akurat w tematyce walentynkowej, ponieważ zbliżają się walentynki. Na początku, przed zaczęciem przerabiania filmów, musicie zrobić kilka zdjęć, tak żeby móc je wstawiać do filmu. Jednak wystarczy tylko jedno zdjęcie, ja mam tu dwa. Ok. Wejdźmy na przykład na top 100, czyli coś już niezwiązanego z walentynkami. Mamy tu top 100 najczęściej edytowanych filmów. Wylosujmy losowy. Tu mamy Cardi B, ok. Wchodzimy. Już widzicie, robi się refacing, czyli moja twarz zamienia się miejscem z twarzą osoby, która występuje na filmie. No jak widzicie, tak wygląda ja. Moja twarz w ciele Cardi B. Możecie tu zapisać, było głośno, możecie tam zapisać od razu ten film oraz możecie go od razu udostępnić. Sprawdźmy jeszcze jednego dla pokazania wam, jak to działa. Spider-Man. Ok, tak wyglądam ja w ciele Spidermana. Myślę, że efekt jest ciekawy. No i możecie przez te 3 dni pobawić się do woli, pozapisywać sobie te filmy, a potem anulować subskrypcję, jednak no tak można zrobić. Dalej mamy World Tour, tu są filmy związane z różnymi krajami. Pro. Pro charakteryzuje się tym, że jakość dopasowania twojej twarzy jest jeszcze lepsza. Dobra, weźmy na przykład tu taki film. Zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Ten refacing nie trwa nie wiadomo ile. Jak widzicie, kwestia maksymalnie 10 sekund, może trochę więcej. Ok. Zaraz będzie efekt. <laughs> No, ciekawie. <laughs> To jest dobre. Aż sobie zapiszę.
Ok, myślę, że ta aplikacja zapewni Wam zabawę na wiele godzin. Dalej macie jeszcze więcej filmów. Potem jest zakładka sztuka, w której możecie dawać swoją twarz do różnego rodzaju obrazów, jak i posągów. Ok, więc wybierzmy sobie jakieś zdjęcie. Może na przykład to. Tu mogę wybrać jakie zdjęcie. Czasami jak na zdjęciu występuje więcej osób, to możesz sobie wybrać nawet do jakiej osoby dodać twarz. Ok, tak to tu wygląda. Efekt ciekawy. Jeszcze zobaczmy gify. Gify są bardzo ciekawe, ponieważ możecie zrobić gify ze swoją twarzą, a następnie wysyłać je znajomym, co będzie śmieszne. <laughs> Okej. Weźmy sobie ten gif, żeby wam to pokazać. Reface. No tu efekt, no myślę, że nie jest źle, chociaż trochę widać, że jest to niedokładnie zrobione, ale satysfakcjonujące na pewno. Okej. Mamy dalej zdjęcia i e-cards, czyli kartki elektroniczne. Mamy tu na przykład życzenia urodzinowe, do których możemy sobie wklejać swoją twarz albo twarz osoby, do której chcemy to wysłać. Potem mamy kartki na święta, mamy jeszcze różnego rodzaju inne kartki. I ostatnia ciekawa opcja to jest wyszukiwanie, gdzie możemy wyszukać cokolwiek chcemy. Więc to by było na tyle z tej aplikacji. Mam nadzieję, że Was zaciekawiłem. Jeśli tak było, to zostawcie łapkę w górę. Jeśli Wam się nie podobało, to zostawcie łapkę w dół, ale kliknijcie dla pewności dwa razy. Zostawcie komentarz, jak Wam się film podobał. I do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!